Cześć, a tym razem w naszej ofercie pojawia się Opel Insignia z 2013 roku. Samochód z dobrze skonfigurowanym wyposażeniem, a w nim m.in. światła ksenonowe, czujniki parkowania, aluminiowe duże 18-calowe koła, relingi dachowe, przyciemniane tylnie szyby, tylne czujniki parkowania, system domykania tylnej klapy. Samochód w tej chwili stoi na kołach letnich, ale oczywiście do kompletu z samochodem są koła zimowe. Samochód wyposażony jest w ekonomicznego i bardzo mocnego diesla. Ten 160-konny silnik zapewnia bardzo dobre osiągi oraz niskie zużycie paliwa. A w środku elektrycznie sterowane lusterka boczne, elektrycznie sterowane szyby, oczywiście centralny zamek, elektrycznie sterowany fotel, automatycznie włączane światła, skórzana wielofunkcyjna kierownica, komputer wraz z systemem multimedialnym Opel, a w nim m.in. radio czy nawigacja. Ciekawym dodatkiem jest podgrzewana kierownica oraz podgrzewane przednie fotele. Samochód jest wyposażony w automatyczną klimatyzację. Poręczny joystick umożliwiający sterowanie multimediami. W chwili obecnej samochód ma przejechane 264 tysiące kilometrów. Informujemy, że w zeszłym tygodniu w silniku wymieniono cały kompletny napęd od sprzętu rozrządu. A z tyłu duża, wygodna, trzymiejscowa kanapa wraz z podłokietnikiem, który posiada dodatkowy schowek, a w oparciu foteli również mamy okienko na narty. Tylnie nawiewy oraz podłokietnik przedni. A z tyłu bardzo duży bagażnik. Widok na kokpit z tylnej kanapy i widok oczyma pasażera. Samochód nie nosi śladów napraw blacharsko-lakierniczych. Jest to doskonała alternatywa dla budżetowego samochodu rodzinnego. Serdecznie zapraszam. Cześć!